Spółka miejska Wodkan podsumowała projekt skanalizowania ulic Białej Podlaskiej. Inwestycje wodociągowe wykonano m.in. przy ulicy Akademickiej, ale też w ciągu ulic Robotniczej, Ziemiańskiej i Mieszczańskiej. Połączenia były po części dofinansowane z projektu społecznego.
Generalnie rzecz biorąc, każdy, kto spełniał warunki skorzystania z tej pomocy w mieście Biała Podlaska, skorzystał. Myśmy dla tych, którzy musieli jeszcze pewne działania podjąć, żeby również spełnić wszystkie warunki, stworzyli takie możliwości i wszyscy ci się z tej dotacji, którą uzyskaliśmy, skorzystali. Spółka podejmuje szereg działań w zakresie tak zwanego kontrolingu operacyjnego, które z jednej strony sprowadzają się do tego, że uzyskujemy dodatkowe przychody, czy też niektóre rodzaje kosztów rozkładają się nie tylko na wodę i ścieki, krótko mówiąc, ale dochodzi do tego jeszcze cały segment gospodarki odpadami. No i dochodzi do tego bardzo szeroki zakres inwestycji realizowanych przez spółkę własnymi siłami. A więc generalnie z jednej strony wykorzystujemy ten potencjał optymalnie, który tkwi w naszej załodze i to pozwala nam na to, żeby w szeregu sferach osiągać dobre wyniki i pracować, gospodarować w sposób oszczędny.
Podczas prac wodno-kanalizacyjnych spółce udało się też zmodernizować kilkaset metrów starych części instalacji. W tym przypadku skorzystano z chwili, kiedy prowadzono prace związane z przebudową dróg i chodników. W tym roku spółka zaplanowała kolejne inwestycje.